Szymon na GS-ie, puszczam to w świat. Tak się zakochał, że on go stąd zabiera po prostu.
Nikt w to nie uwierzy. Nikt w to nie uwierzy.
Nie, ale malowanie jest sztos. Złota kierownica go wzięła. Złota kierownica.
Idziemy.
Yo, GS w akcji?
GS w akcji. GS w opisie.
<clears throat> No i co? Król powrócił, król zawsze był. I król będzie.
Że tak, byliśmy na premierze nowego, polskiej premierze w siedzibie BMW, za co dziękujemy za zaproszenie. No i od razu zapisaliśmy się na jazdy. Ja pojeździłem dużo, dużo mniej, Rafalski trochę pojeździł więcej. No i oczywiście ma jakieś swoje dramatyczne przemyślenia straszne.
<laughs> Dramatyczne jak dramatyczne. Zacząłbym, żeby być szczerym, od tej pierwszego wrażenia. Dla mnie bardzo ważne jest pierwsze wrażenie, czyli wsiedliśmy na motocykl już zaraz po premierze. Wsiedliśmy na ten motocykl we dwóch.
W deszczu.
W deszczu.
W korkach.
W korkach, więc snuliśmy się po centrum miasta. No i próbowali poczuć ten feeling i wibrację tego nowego silnika 1300. No i muszę powiedzieć zupełnie szczerze, że było to duże rozczarowanie. Ten motocykl na wolnych obrotach czy obrotach poniżej 3000 pracuje specyficznie, żeby to delikatnie ująć. No to jest totalnie nowa konstrukcja, skrzynia biegów pod spodem, ale techniczne rzeczy to myślę, że sobie wyczytacie i wielu będzie mówić. Natomiast to wrażenie, ja bym się chciał po gamoniowatemu z wami podzielić tym wrażeniem, że byłem trochę załamany. Ten żegot tego silnika na wolnych obrotach, ten klekot, taka zadziorność tej wibracji, takie mi przeszkadza.
Agresywność, ale dlatego, że on ma po prostu dużo więcej mocy, której nikt nie potrzebował, a i tak BMW ją dało.
Tak, i to pierwsze wrażenie było takie sobie w tym deszczu i powiem wam szczerze, byłem rozczarowany. Ale wiedziałem jedno i powiedziałem już wtedy Szymonowi, ten motocykl zyska przy bliższym poznaniu na 100%. Tak jest z GS-ami. Nim trzeba zacząć jeździć, żeby zobaczyć, o co chodzi głębiej. No i tak się też wydarzyło.
Umówiliśmy się na nagrywkę dzisiaj tego odcinka i tych wrażeń i pierwsze, co zwróciło moją uwagę, to no, ten silnik chodzi po prostu fatalnie, brzydko, tak, że jak wszystkie Na wolnych obrotach, jak wszystkie silniki BMW dzisiaj.
Ale na wolnych obrotach.
No ale to wynika po...
Dzisiaj, bo właśnie, jakby to porównać do takiej R100 na gaźnikach jeszcze Binga, jak ona sobie pięknie się obracała regularnie i tak dalej, to tutaj te wolne obroty, niskie obroty, no są dziwne, ale słuchajcie,
No ale to musisz wyciągnąć dużo mocy, więc musisz dać pewne inne rzeczy.
ale muszę to powiedzieć, bo testy autostradowe na niemieckiej autostradzie też zrobiliśmy i tam ten motocykl zaczyna żyć. Ten motocykl wtedy zaczyna jechać. Słuchajcie, on się pięknie, liniowo kręci do 8 i więcej tysięcy obrotów.
Słuchajcie, Rafał przyjechał i powiedział, że jest to absolutnie najlepszy GS w historii. Ciekawe, czy się jego Adventure nie obrazi na niego. 1150 i powiedział, że jest to najlepszy bokser w historii w ogóle. Ten motocykl ma dużo fajnych gadżetów, którymi pewnie będziecie wszyscy bombardowani i pewnie dużo już wiecie na ten temat, ale zawieszenie robi wrażenie, nie tylko dlatego, że się obniża, bo ten motocykl obniża się, kiedy zwalniacie.
No, to zawieszenie pneumatyczne, które się obniża, to jest jakby...
Pneumatyczne czy hydrauliczne?
No właśnie, dobre pytanie. Ja mówię o odczuciach, o tym, co ja czuję, bo jeździliśmy Harley'em Pan Ameryką i ona też się miała obniżać, raz się obniżała, raz się obniżyło.
Wydaje mi się, że hydraulicznej.
To tutaj to działa perfekcyjnie. To słuchajcie, jest w tym trybie automatycznym, zwalnia się między samochodami, manewry na parkingu, on już jest obniżony. Zaczynamy ruszać, gaz, on się podnosi. I to jest tak fajnie zrobione, że to czuć, ale bardzo delikatnie, nieinwazyjnie, ale czuć i wiesz, że ten motocykl jest niski, po prostu w momentach manewru on jest niski i to jest bardzo fajne, ale to jest tylko dodatkiem. Ten motocykl moim zdaniem się stabilizuje, jak jedziesz szybko i dynamicznie. Jak zwalniasz i się snujesz, on jedzie bardzo miękko i płynnie. Jak jechaliśmy w dwie osoby, to on przez te garby przejeżdżał po prostu płynnie, tak jakby się zmieniała charakterystyka zawieszenia. I to mnie urzekło, że to jest zawias, który po prostu się dopasowuje, jak magia.
Miałem też telefon wczoraj, siedząc w pracy, a Rafał oczywiście jeździł sobie motocyklem i mówi: człowieku,
Ale złośliwie, co? W ciężkiej pracy.
dzwonię do ciebie z motocykla, teraz z GS-a, jak to wszystko świetnie działa, no połączyłem, sparowałem kask podczas jazdy, w ogóle wszystko. Popowiadaj trochę o tej elektronice.
No tak, no bo słuchajcie, no obcujemy z tą elektroniką w różnych motocyklach, w samochodach też i tak dalej. GS pod tym względem, czy w ogóle BMW ten system ma dopracowany do perfekcji. W tej chwili w tym GS-ie pierwszy raz widzę multiprzycisk
Czyli przycisk szybkiego wyboru.
wyboru, pod którym możemy sobie ustawić, zdefiniować.
Zdefiniować, co chcemy.
I zmiana tej definicji też jest bardzo szybka. To jest super przydatne, bo sobie dotykam, definiuję regulacja szyby, wysokości szyby.
To nie jest tak, że musimy zagrzebać się gdzieś w menu, ustawić, ten przycisk będzie odpowiadał za to i później już z tym nic nie zrobimy, a tu podczas jazdy nawet możemy Redefiniować ten guzik i zawiadywać innymi funkcjami, bo on może odpowiadać za manualne podnoszenie i opuszczanie motocykla i jeszcze za wiele rzeczy.
Super patent. Za wiele rzeczy, za szyby, za ogrzewanie, za regulację aktywnym tempomatem. No bo,
No tutaj akurat według mnie nie jest to do końca fajne, że wszystko właściwie musimy robić tym przyciskiem, bo pamiętam, jak nim jeździłem i chciałem podgrzać manetki, no to musiałem się zagłębiać, on wtedy wchodzi w tryb ogrzewanie i w tym ogrzewaniu masz i kanapy, i rączki, wiadomo, jak będzie to nasz motocykl, będziemy nim jeździć, będziemy robić to intuicyjnie i w moment, tak?
no ale jeśli by tak nie było, to miałbyś tak pół dnia i pół dnia wiesz wszystko. Nie ma drugiego systemu takiego infotainment w motocyklu, które moim zdaniem jest tak przejrzyste i tak łatwo się jego szybko i szybko nauczyć jak BMW.
Bo jak Rafał do mnie dzwonił, to podobno ja wyświetlałem się mu ze zdjęciem na ekranie i to musiało być traumatyczne bardzo.
Jego twarz na ekranie. To... No bo telefon jest podłączony, kask jest podłączony, on od razu go rozpoznaje, to naprawdę działa sprawnie. No, tu widać, że BMW wyciąga wnioski, bo nawet nawigacja, która jest w aplikacji, bo pierwsze wrażenie miałem takie, że jak podłączyłem motocykl do aplikacji, to w ogóle mi go rozpoznał jako 1250, ale się okazało, zadzwoniłem nawet do Tomka i się okazało, że miałem update aplikacji niezrobiony i już potem zaciągnął, był kolor, był VIN, był wszystko i to działało.
Okay.
Więc nawigacja z aplikacji, która wyświetla się na tym dużym wyświetlaczu, działa bardzo sprawnie i powiem tak, ani razu mi jej nie przerwało. Jak ja pamiętam z zeszłego roku w RR-ce mojej, to niestety zdarzało się, że to połączenie było, czasem się zrywało i takie to było niedoskonałe, więc człowiek chciał mieć niezależną nawigację. Natomiast w przypadku tego to też nie jest pełna nawigacja, tak? Tylko to są strzałeczki, ale rzeczywiście działa to bardzo, bardzo sprawnie, mimo tego, że nie ma CarPlaya, tak? I tutaj, bo wielu poszukuje.
Tak. To, co ten motocykl stracił, to ten guzik szybkiego dostępu do zawieszeń, kontroli trakcji i ABS-u. Jego po prostu nie ma. To, co byliśmy przyzwyczajeni w poprzednich modelach BMW, gdzie tak kontrolę trakcji i ABS mogliśmy bardzo szybko
Ale mapę masz pod przyciskiem, czyli
zmienić, ale możesz zdefiniować mapę dokładnie. No, motocykl zrobiony od strony technicznej na pewno ciekawie, bo pomijając to zawieszenie, które jest i działa, i to jest warte odnotowania, no przedefiniowany zupełnie silnik motocykla. To się też nie wszystkim musi spodobać, bo skrzynia biegów, jak Rafał wspomniał, powędrowała pod silnik. Sprzęgło jest mokre, a nie suche.
dygresja. Dodam o tej skrzyni biegów, bo ta skrzynia biegów działała nieźle jak na BMW, natomiast jak po premierze przesiadłem się na Hondę starą VFR, no to skrzynia biegów cały czas pozostawiała wiele do życzenia, ale jest to najlepsza skrzynia BMW.
Tak, ale I chciałbym jeszcze o tym silniku i o tych technikaliach, o technicznych elementach powiedzieć, bo silnik przez to, że skrzynia powędrowała na dół, jest dużo krótszy i ten GS jest wizualnie zdecydowanie mniejszy, ale on jest w ogóle mniejszy od poprzedniego GS-a, co być może nie spodoba się wszystkim użytkownikom.
Myślę, że w przyszłym roku będzie wersja Adventure dla tych, którzy chcą wielki, duży, ciężki.
Tak. Rama aluminiowa, no tutaj BMW zgubiło sporo kilogramów, ale wcale nie spektakularnie dużo, bo tak, 12 kilogramów to jest z jednej strony to jest dużo, spróbujcie zgubić 12 kilogramów, wiem co mówię.
Mówi 12. Mówi 12.
I 12 kilogramów z jednej strony wydaje się, że to dużo, ale pamiętajmy, rok 2000,
2005. Czwarty, piąty to był, 1201.
kiedy wszedł 1200, tak? Wchodzi 1200 i gubi 20 ponad kilogramów. Wiadomo, że było to,
Tylko wtedy dodam tutaj dygresję, Szymon, muszę się wtrącić. W tej przesiadce z 1150 na 1200 wsiadało się jak na plastikowe, dużo mniej stabilne rozwiązanie. Okej, dużo więcej mocy.
no i wiadomo, że to miało swój bagaż, ta duża redukcja masy.
Natomiast tutaj, a tutaj jest lżejsze i stabilniejsze.
Tak.
To jest, to ja jako odczucie z jazdy, stabilność tego motocykla,
No nie, Rafał się znowu podnieca motocyklem. No ja GS-a, tak jak pewnie wiecie, nie lubię organicznie, bo nie lubię tego segmentu motocykli, ale to co...
ale tego polubisz najbardziej. Szczególnie jak go zabierzesz na szybkie przeloty, a nie wolna jazda po mieście.
Ale Rafał powiedział, że ten motocykl absolutnie jest najlepszym motocyklem typu SUV, który jest teraz dostępny na rynku.
Powiem tak, tak muszę powiedzieć, bo KTM bardzo się zachwycałem i zawieszeniami KTM-a Super Adventure'a 1290, prawda? Natomiast ten motocykl poszedł kapkę dalej. No i to jest najlepszy SUV i to jest najlepszy GS i to jest najlepszy bokser.
Nie bez powodu GS wyznacza absolutne standardy, tak?
Szymon, i trzeba to powiedzieć, zwracam waszą uwagę przede wszystkim na zawieszenia. Jest to wywrócenie stolika. Naprawdę ten zawias mnie zauroczył.
Ale nie takie jak w naszej polityce.
<laughs> Zawias tutaj, wejście i zejście na gaz. W bokserach wiecie, jak to wyglądało. Czym starszy bokser, te luzy tam, to wszystko, to kliknięcie, zapięcie. Tu jest tak smooth, tak łagodnie, że aż dziwnie jak na boksera. To przechylanie się zostało zniwelowane. To po prostu już jak nie w bokserze. To jest najmniej bokserowaty bokser, jaki był, najbardziej motocyklowy i najbardziej taki klasyczny do dobrego silnika. Bo bokser nie jest dobrym silnikiem. To jest taki trochę, on ma klimat i fan. Natomiast ten jest rzeczywiście najlepszy.
Czyli najlepsze w nowym GS-ie 1300 jest to, że można mieć nadzieję, a właściwie pewność, że te rozwiązania trafią do RTK. I to jest w tym najlepsze.
I to jest... Obudziłem się i to, co powiedziałem, mówię, wyobraziłem sobie z tym silnikiem, z tym zawieszeniem RTK. Aerodynamika, należy o tym powiedzieć. Słuchajcie, nie wiem, jak zrobiło to BMW. Oczywiście na prezentacji nam pokazali, że tych szyb do niego wersji
Jest multum.
szybek jest mnóstwo. Natomiast to, które jest w tej konkretnie wersji, tu jest dużo deflektorków, takie,
I elektrycznie regulowana szyba, czego nie było do tej pory w GS-ie.
słuchajcie, no, dwie paki stabilnie, nie drgnie. To Gietek 1600 w turbulencję za tą wielką szybą. No nie, no.
No ale jechałeś bez kufrów, to trzeba wziąć poprawkę, tak? Jak będzie z kuframi, ale mówimy o motocyklu takim, jakim jest teraz, więc
Tak, to prawda, to prawda. No nie, ale wiesz, jak nawet porównasz do jakiejś Afryki, czy nawet do tych wszystkich motocykli, którymi jeździli, nawet do KTM-a,
do Afryki nie możesz porównać, bo się nasz kolega Tomek obrazi bardzo. Pozdrawiamy Tomka.
ale nawet KTM przy takich prędkościach niemiecko-autostradowych, no on się robił taki myszkujący trochę, on nie, natomiast tu jest stabilność, on jest przyklejony normalnie, no jak na motocykl tego typu, SUV podniesiony, no niewiarygodne, tak?
Afryka jest najlepsza.
Czyli aerodynamika, mistrzostwo świata, zawias, to jest game changer.
Silnik też dobrze.
Silnik niestety bardzo dobrze, jeśli chodzi o szybką jazdę. Jest to najlepiej szybko jeżdżący GS. Oczywiście widok sport, widzisz, jak się pochylasz, więc na moich rądkach 40 stopni złapałem, kurde, na zimnych oponach przy 8-10 stopniach, więc ten poręczność tego motocykla. Szymon, to co powiedziałeś, ty powiedziałeś o technikaliach, że on tutaj jest zmniejszony, dłuższy wahacz chciałem powiedzieć, ale to jest tak naprawdę ten wał cały jest jakby przerobiony i czuć dla mnie, jak ten motocykl jest zwinny, jak on się przekłada w zakręt, zakręt. To, no powiem tak, współczuję obecnym właścicielom 1250 GS-ów, bo jak się tym przewiozą chwilę, no to jesteście zrobieni. No współczuję, bo tani ten motocykl nie jest, no.
I nie będzie.
Też wyznacza trendy pod tym.
Ale na szczęście pocieszyć można właścicieli 1250, że ich motocykle używane też nie są tanie. Rafał mi wczoraj podesłał ogłoszenie
Dwuletni, z zagranicy sprowadzony, 20 tysięcy, no powiedzmy delikatnych, 90 parę tysięcy złotych, tak?
po przejściach.
No to ten, powiemy to, w specyfikacji takiej full, którą sobie zrobiłem, 130 tysięcy złotych właśnie w tym malowaniu, w tej opcji 719, bo tu jest dużo detali. No i to też, kto nie widział na żywo, polecam, bo na żywo i ta wersja Trophy biało-niebiesko-czerwona i ten zielony, No cudownie wygląda na żywo. Ja tego zielonego się śmiałem.
Ta lampa nie wygląda tak dramatycznie, jak wszyscy szydzą z niej w internecie, aczkolwiek jak tutaj Rafał podjeżdżał dzisiaj, to jednak no tak nie wygląda to dostojnie, że tak powiem. To takie jest, trzeba się przyzwyczaić.
Ja myślę, że do tego się trzeba przyzwyczaić, natomiast ona bardzo dobrze świeci. No <laughs> to jest znów tak.
Słuchajcie, myślę, że jak na początek i taką chwilowe posmakowanie GS-a to wystarczy i myślę, że jeszcze do tego motocykla wrócimy i coś o nim poopowiadamy.
Tak, jazda na stojaka, bo tylko tutaj jeszcze dodam z takich refleksji, że ten zbiornik jest jakby, bo on jest taki wąziutki, mniejszy ten motocykl się zrobił i pierwsze wrażenie miałem, że mi brakowało między kolanami tego motocykla do takiej jazdy ale to jest pewnie kwestia przyzwyczajenia.
Nie skończy.
Oczywiście podgrzewane kanapy, rączki o tej porze, no to jest po prostu baja, no. Polecam jazdy testowe, warto się przewieźć tym motocyklem.
O kilku rzeczach nie powiedzieliśmy, jak o całym systemie kufrów, które mają w sobie elektrykę, gniazda, podłączenia, światełka i możliwość płynnej, co ciekawe, regulacji pojemności tych kufrów.
Światełka, tak, czyli są podświetlane, ale tak, bo zintegrowanie tych kufrów też jest jakby wybitne, tych podstawowych oczywiście blaszaki.
Ale to mówię, że o tym nie powiedzieliśmy, tak?
No tak, ale właśnie możemy...
Bo nam później BMK znowu nie da tego motocykla, żebyśmy pojeździli z kuframi.
Nie, słuchajcie, największe i najważniejsze wrażenie, które robi ten motocykl. Zawieszenie, silnik, ale od tej strony właśnie sportowej, wydajnościowej jest wybitny. No takiej jazdy kontemplacyjnej, no najmniej się nadaje ten GS, bo się robi taki jak porządny sportowy motocykl, no taki agresor.
Agresor trochę.
No to jest naprawdę, no. Naprawdę, no cruise control, dynamiczny te wszystkie automaty związane z radarem.
Tempomaty, zwalniacze, radary, namierzania
No i słuchajcie, to trzeba powiedzieć, bo ten motocykl dwa razy dzisiaj zahamował za mnie, więc śmialiśmy się trochę, czy za chwilę nie będzie miał rozstawianych kółeczek, żeby łatwiej było <laughs> jeździć po parkingu.
bocznych.
Natomiast faktycznie dwa razy zahamował, ale muszę powiedzieć, że to działa nieźle. To znaczy jechałem między samochodami, coś tutaj i te dwa hamowania były takie, że okej.
Uzasadnione czy nie?
Wiesz co, nie, ale ja go ustawiłem, bo tam masz ustawienie i go dałem specjalnie, żeby zobaczyć, jak to działa, na taki najbardziej ostrożny.
Mhm.
I nie jest tak, on nie jest nadgorliwy, nie przeszkadza, nie irytuje. Ze dwa razy zahamował, no jako ciekawostka to było dla mnie. Ja bym jeszcze nie hamował, ale myślę, że na tej wersji takiej najbardziej zachowawczej, no to już jest ostatni moment, kiedy by on reagował.
O, i ostatni moment, kiedy my mamy wpływ na tym, jak jedziemy motocyklem.
Tak, ale to działa dobrze. No, słuchajcie, to co BMW dorzuciło do tego GS-a, czyli to zawieszenie elektroniczne nowej generacji podnoszące, aerodynamika, no to jest, no rozbili ty, no jest to król, no jest to król SUV-ów.
Rafał, kończymy, kończymy.
<laughs> Yo, yo.
Pomachaj.
Dobra, zobacz, czy się nagrało.
No właśnie.